No i co, siemanko kochani. No, zwijam się, zmieniam jezioro. Naprawdę ciężko. No oczywiście złowiłem tam jakiegoś szczupaka. Chodziliśmy tu z kolegą Bartkiem. Normalnie jakaś porażka. Miałem dwa brania, jakieś tam coś mi szarpnęło. Nawet nie wiem co, także tam nie będę dużo tam mówił. Coś tam dwa razy mi dobrze za wędkę szarpnęło, ale nie zacięte. Jeden szczupak. A ogólnie, no sami zobaczycie. Pałętałem się po wodzie, wychodziłem na płycizny tam wszędzie, gdzie on mógł się ewentualnie trzeć. Wiem, gdzie są szczupaki, gdzie stoją. Naprawdę nie, no nie chcą, po prostu nie chcą, ale co? Zmiany pogody, no gwałtowne zmiany pogody. Jeszcze zimno, od dzisiaj już troszeczkę się ociepla. Woda zimna, ten szczupak to był dosłownie lodowaty. Także mniej więcej to wyglądało. No zmienię jezioro, pojadę na małe jeziorko, gdzie się woda szybciej nagrzewa. Może akurat tam coś. Bo no muciłem wodę na najróżniejsze sposoby i co mi, do, co mi dopiero zadziałało, bo łowiłem główką siedmiogramową, zmieniałem przynęty i tak dalej. Pomyślałem, że na tych płyciznach troszeczkę za ciężko, zmieniłem na piątkę, trzeci rzut, jeb, siedzi. No faktycznie wielkością nie powalał, no ale no pięćdziesiąt trzy centymetry, no to już jakiś tam szczupaczek ponad wymiar przynajmniej. No nie wracam o kijów. Dobra, jakby co, to powiem wam tak. Eee. Jak będzie coś się na tym jeziorku działo, na pewno zrobię film i będziecie wiedzieli, co było dalej. W każdym razie tutaj zimno, cały czas zimno, kochani, po dwa trzy stopnie rano i to maj. No jakaś porażka, anomalie pogodowe są straszne, także może to ma wpływ. Widziałem, tu sporo ludzi chodziło z kijami i każdy mówi, że nic, no nie, nie chcą brać, nie chcą gryźć, no. W każdym razie powalczymy dalej. Myślę, że jeszcze coś się złowi. Na razie pozdrawiam Was, kochani. Niech moc będzie z Wami. I do następnego, do rychłego. A tym, co nad wodą, jak zwykle, połamania życzę. Kurczę, coś się nie robi, <laughs> żeby złapać rybkę, kurczę. Muszę się wpasować tutaj gdzieś na te płycizny. Może tu, no coś ciężko z tymi szczupakami. Szukam ich. Jak na razie coś tam się trafiło, ale tutaj też są płycizny fajne. Zaraz się wpasuję trochę głębiej, zobaczymy.
No i dobra. Łowy zacząć czas. Mam go. No, chodź tu, gościu. Ale jak wściekły, ty. Nie, nie jest wielki. Nie, no taki przyzwoity szczupły. Nie, tam potęga to to raczej nie jest. Ha, ale mówiłem, było puch i poprawił jeszcze raz. <laughs> Bartek, dawaj tą metrówkę szybko. <laughs> Ale co tu mierzyć, on ma sześćdziesiąt, może sześćdziesiąt parę. Dawaj szybciutko, bo chcę go wypuścić. Tylko uważaj tutaj wędka, szczytówkę.
Tak, tak, tak.
Nie, nie jest wielki, ale ty, ale jak walczy, jak wściekły. Ty, jaką one kondychę mają dobrą.
No.
Nie, pięćdziesiąt może.
pięćdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt trzy, no. Dobra, nie, nie dygaj, młody.
Ale zbudowany ładnie, nie?
No ładny, taki tłusty chłopak. Pewnie, pa. No. <laughs> Bo wierzę, kurczę, nie daruję. Co? No masa perłowego.